Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam mordeczki w serii dziennej. Będzie piłka nożna, koszykówka, hokej, trochę tenisa. No a ja zapraszam oczywiście zaczynając od piłeczki z bombeczką z Grecji, Puchar Grecji. Apollon na wyjeździe gra z Agiosem, 5,05 za to płacą. Tylko jest to ten Apollon Paralimniou, czy jakoś tak, to nie jest ten główny Apollon. Tak więc uważajcie na to, zresztą jak zobaczycie rozpiskę, no to będziecie wiedzieli, o co chodzi. Jest to Puchar Grecji, tak jak wspominałem. Środowe kursiki powyżej 2-0 to Lorient z Monaco. Na dwójeczce 2-0, no jest to pozycja ze francuskiego Ligue 1 i Future FC z Pyramids na dwójce 2-10, Egipt. Mamy remisiki w środę, a tam Clermont z Rennes 3,55, oczywiście Liga Francuska, Nottingham z Wolverhamptonem 3,30, Puchar Anglii i Genk Antwerpia 4-0, Puchar Belgii. Kupon królewski na środę to Reims z podpóreczką w meczu przeciwko Ajaccio. Wygrana Monaco po całości, a Genk z Royalem Antwerpią na overze 2,5. 2,220 do wyjęcia z tego kuponiku. Wczoraj Athletic Bilbao nam zwaliło kupon królewski z piłki nożnej i bardzo mnie to zdenerwowało, ponieważ wielka dominacja w tym meczu Atletiku, gol strzelony, niestety uznany jako spalony. No ale cóż, mam nadzieję, że dzisiejszy kupon zaliczymy na zielono. Jeśli chodzi o koszykówkę, no to mamy handicapowe markety na podwojenie i pozycja Maccabi Tel Awiw z Partizanem na handicapie plusowym dla Partizanu 4,5. Pozycja z Euroligi. Do tego w NBA mamy meczyk Miami-Oklahoma i tutaj Oklahoma na handicapie plusowym 5,5. Z overków dwa mecze z Ameryki, z NBA, Miami-Oklahoma 224,5 i Utah Cleveland 225,5. Oba kursiki oczywiście na podwojenie. Kuponik królewski z koszykówki to Barcelona włącznie z dogrywką przeciwko Asvelowi w Eurolidze. Do tego mamy dwa overki z NBA, Miami Oklahoma 217,5 i Utah Cleveland 220,5. Brana pod uwagę jest również ewentualna dogrywka. 1545 do wyjęcia na tym kuponie, a z hokeja mamy bombeczkę z Finlandii. Niższa liga fińska Kawanta z FPS na dwójeczce 4,25.
Do tego mamy kursiki powyżej 2,0, a tam czeski Ołomuniec wygrywa z Kometą Brno za 2,05. I pozycja z AHL, czyli amerykańska Liga Hokeja, Taxon Milwaukee na dwójce 2,60. Z remisików mamy Tapparę Pelicans 3,70 Finlandia, Kaunas City z Energią 5,20 Łotwa i New York Islanders Dallas 4,05 pozycja z NHL. Kuponik królewski z hokeja to Tampa z Columbusem na overze 5,5. Taki sam overek mamy w meczu Arizony z San Jose. Do tego wygrana Calgary Flames łącznie z dogrywką 1945 do wyjęcia z tego kuponiku królewskiego na hokej. No a w tenisie mamy kwalifikacje Australian Open, no i trzy pozycje oczywiście z tych kwalifikacji. Hugo Gaston z Aleksandrem Müllerem na jedynce, do tego mamy Misaki Doi przeciwko Pigossi i Rusę wygrywającą z Seleną Janiczyjewicz. 1655 do wyjęcia z kuponiku z tenisa, a Liga Typera to mecz PSG Angers, pozycja z francuskiego Ligue 1. Odpowiedź jest warta 5 punkcików do rankingu Ligi Typera, a typujemy do godziny 21. Tak wygląda aktualny ranking Ligi Typera, on już jest zaktualizowany, tak więc mamy wszystkie dane nowe naniesione. No i co tutaj się zmieniło? No zmieniło się to, że zrzucili mnie na czwartą pozycję, no i bardzo dobrze, już nie ma żadnej pozycji ex aequo w pierwszej trójce. Na siódmej pozycji ex aequo jest Mateusz Przybysz z Patrykiem Karczewskim, a w top 3 Pan Po na pierwszym miejscu, no i przewaga 5 punktów nad Bartem. No i tutaj mamy lukę 25 punktów, a tam już czyha Dominik Zieliński. Tak to wygląda na chwilę obecną, a kolejna aktualizacja będzie nie w ten, tylko w przyszły wtorek, no bo już z poprzedniego tygodnia wszystko jest popodliczane. A co na kanale w tym tygodniu? Oczywiście będzie odcinek Trzech Twarzy Wygranej, odcinek numer 3, nowe postacie, które będą z nami grały. Jedyne, co mnie niepokoi, to wyświetlenia tej serii filmowej. Są dość małe, mimo że było bardzo duże zainteresowanie, to drugi odcinek ma dość małe wyświetlenia. Dziwi mnie to, no i tak będziemy się zastanawiać nad tym, czy ciągnąć tą serię. Oczywiście obiecałem wam, że będziemy ciągnąć, tak jak chcieliście. Poobserwujemy kolejne odcinki i jak to będzie przez was oglądane. Do tego dzisiaj wieczorkiem, znaczy późnym wieczorkiem tak naprawdę wleci filmik na Top Ligi Europejskie. Tam zaczniemy od jutra, no bo jutro zaczyna francuskie Ligę.
aż po poniedziałek, czyli wszystkie ligi grające w weekend. Obejmiemy te oczywiście top ligi, tak więc z góry zapraszam na ten filmik. Wleci również filmik dla wspierających właśnie do Top League z kuponikami, no ale o tym powiem Wam później. Podsumowanie roku również na kanale, tak więc kto jeszcze nie widział, to zapraszam do obejrzenia. Codziennie pojawia się seria dzienna z piłeczką nożną, hokejem, tenisem i koszykówką. Ja zapraszam serdecznie do grupek VIP-owskich. Możecie wejść do najpopularniejszych naszych grupek. Polecam grupkę z biatlonu, no bo się rozpędzamy dość ładnie zielonkawo. Są grupki z piłki nożnej, jest grupka Ultimate, czyli mix weekendowych sportów, gdzie w tym tygodniu pamiętajcie, że będą sztafety z biatlonu i to będą sztafety jednostkowe, czyli typowo sztafeta męska i sztafeta kobiet, co jest naszym konikiem i mam nadzieję, że z tych wszystkich typów na pewno będą pozycje z biatlonu w grupie Ultimate. Oczywiście będą pozycje z biatlonu w grupce biatlonowej. W ten weekend mamy weekend w Ruhpolding, tak więc dość ciekawa trasa, charakteryzująca się różnymi ciekawymi faktami a propos doboru komponentów na wyścig, takich jak smarów itp. W zależności oczywiście od pogody, jaka będzie w tym dniu. Wszystko to będziemy analizować i dla członków grupy przygotowywać. Tak więc jeśli macie ochotę dołączyć, zapraszam szczególnie właśnie do grupy biatlonowej i grupy Ultimate. Tam przeczuwam stóweczkę w tym tygodniu, w ten weekend, stuprocentową skuteczność. Są to oczywiście tylko moje przewidywania, ale coś czuję, że będzie naprawdę dobrze. Na pewno postaram się, by tak było. Zainteresowanych dołączeniem zapraszam na sportpredictions.pl@gmail.com, a możecie również wspierać kanał, wystarczy kliknąć przycisk wesprzyj. Przy każdym z moich filmików znajduje się taki przycisk, a dzięki temu będziecie mieli dostęp do dodatkowych filmików z kuponikami do różnych serii filmowych. Tak jak wspominałem wcześniej, w dniu dzisiejszym późnym wieczorem lub jutro z samego rana, zależy jak YouTube przerobi filmiki, pojawi się kolejny filmik właśnie dla wspierających. Tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Ona zostanie zaktualizowana po filmie statystycznym. Film statystyczny być może dzisiaj późnym, późnym wieczorkiem się pojawi. Pododajemy oczywiście wszystkie wartości statystyczne z poprzedniego tygodnia. Prosiłem Was o wypowiedź się w sprawie filmu na Fame MMA, czy chcecie go wcześniej. Nikt niestety się nie wypowiedział, tak więc widzę, że dość małe zainteresowanie jest, więc filmik zrobimy dopiero przed galą, to raz, a dwa, muszę spojrzeć w analitykę, jak wy w ogóle słuchacie tych filmów, jak czasami coś powiem, o coś was proszę, mimo chęci poznania waszej opinii na jakiś temat nie mam w ogóle. Tak więc spojrzę w statystykę, jak to wygląda, a póki co bardzo dziękuję wam za uwagę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do usłyszenia w kolejnych filmikach.